Witam was w kolejnym filmie na kanale DzikPlus, a dzisiaj będziemy, moi drodzy, sprawdzać najnowszy event, czyli Summer Harvest. Jak możecie zauważyć, trwa on już w całej naszej grze Grow a Garden, ale zanim do to przejdziemy, zostaw bardzo proszę cię łapę w górę i suba oraz oglądaj ten odcinek do samego końca, żeby dobrze wiedzieć, jak robić dobre siano. I mój stan konta po ostatnim filmie, którego, jeżeli go jeszcze nie widziałeś, to wpadaj oczywiście, wygląda oszałamiająco. Mamy fest dużo siana. Ale co się działo, gdy mnie nie było, czyli co pomiędzy pierwszym odcinkiem się wydarzyło? Zobaczcie, jak wygląda nasz ogród. Zbierajmy to, bo dzisiaj będziemy sadzić za pomocą sprinklerów, więc fajnie by było to wszystko pozbierać. Lecą nam tu jakieś różne rzeczy, spoko, spoko. Eventowe tu są sadzonki przy okazji. Dodatkowo, widzowie, tutaj mamy jeszcze fajne naprawdę mutacje na tych rzeczach. Będzie trzeba to wszystko pozbierać i udać się do sprzedania. Dzisiaj też będę chciał walnąć jak najwięcej ewolucji. Przy okazji robimy sobie jakieś quesciki, też jest wiadomo fajne. Zobaczmy, ile to jest warte. 3 miliony ponad to było warte, więc spoko. Nasza farma już robi kasę, a ja jeszcze nie zebrałem melonu, więc do tego, moi drodzy, użyjemy specjalnej rzeczy, którą zainwestuję. Naprawdę. Więc lecimy do shopu. Jesteśmy w Gear Shopie aktualnie. Zobaczmy, co tam dla nas mają. A nie ma sprinklerów, ale my tutaj po Harvest Toola, moi drodzy. Kupmy go, to jest naprawdę duża inwestycja, ok? Użyjmy również go i zbierzmy z całego kokonata. Bum! Aha, i zebrał nam z samej góry. Okej, trochę słabo to działa. No ale dobra, to pozbieramy manualnie. Kosy też może będą trochę warte. Myślę, że mogą być. A swoją drogą, teraz jak tu już nic nam totalnie nie rośnie, użyjmy sprinklera. Dzisiaj będziemy chcieli zarobić kupę szmalu, moi drodzy. Mam dwa godly, basic i advanced, więc naprawdę będzie się dużo działo. Jeszcze może mastera użyję. Oj tak, widzowie. Chcecie zobaczyć master sprinklera w akcji? Bum, lecimy do Gear Shopu i kupmy go. Okej, widzowie, 200 robuxów mnie to kosztuje. Wow. Niech będzie, na potrzeby tego filmu oczywiście. Swoją drogą Reclaimer nam się przyda, więc to od razu będę craftował. Będę potrzebował tylko common tego ega. O nie, widzowie, przez to, że go użyłem, on już jest... A nie, wiem, że nie zadziała. <laughs> Okej. I kupmy sobie common egga. Boom. Craftujemy to, widzowie. 45 minut sobie będzie to craftowało się. Co to nas gościu chce? To chce. Gość nam papugę pokazuje swoją. Dobra, zdupcamy. Dzisiaj robimy mega super ewolucje, które pozwolą bardzo dobrze zarobić i przy okazji sprawdzimy nowy event. Czy rzeczywiście łatwo odebrać tę nagrodę? Widzowie, pierwsze sprinklery już tutaj pozbierajmy tylko te wszystkie tutaj nasionka, które nam się porobiły, te wszystkie owocki, to wszystko, co tutaj jest, żeby nic tam nie zalegało. Okej, widzowie, dobra, patrzcie, to pierwszy raz będę ustawiał master sprinklera. Ja pierdzielę. Boom, trzy basiki, tutaj cały ogród totalnie zawalimy tym. Advanced jeszcze, widzowie. Stawiamy, moi drodzy, na to, że wyrośnie coś naprawdę mega mocnego. Ja mam drzewko z tymi, tylko kurczę, ciężko strasznie się, aj, przedostać tu. Jeszcze jednego Advanceda, myślę, możemy tutaj postawić, a tutaj zwykłe basic. Moi drodzy, dzisiaj będziemy robić najlepszą ewolucję, więc oglądaj do końca i pokażę wam, jak zarobić na tym kupę floty, kupę szmalu, kupę szek. Zobaczcie, jak to już wygląda. Pierwsze bananki się robią, wow. Ale zbierzmy go. Chcemy jak największe, widzowie, a nie jakieś malutkie. Patrzcie, jaki kokos już wyrósł. Ale to dobrze rośnie. Jaki pomidor. Ła, pierdziele, widzowie, co tu się dzieje? Czy to jest ananas? Mega dobrze, mega ogólnie dobrze. Pozbieram tylko tutaj te kalafiorki. Niech rosną nam większe, widzowie. Musimy to Master Sprinklera dobrze wykorzystać.
Ja pierdzielę, ale pomidor. Tą drogą ja użył to Harvest Toola na moim drzewku super pomidorowym, no bo ono jest wielkie jednak. Widzowie, tu coś wyrasta. Co to jest? Nie wiem, ale jest przeogromne. Tutaj też wyrósł przeogromny ananas. Ja pierdzielę, widzowie. To jest niemożliwe ogólnie, co tutaj się dzieje. Jak te sprinklery dają radę. Swoją drogą jeszcze zyskałem nowego peta. Zobaczcie to. Rosie, tak się nazywa. To 4 minuty na 16 sekund wszystkie nasze roślinki będą rosły 16 razy szybciej, więc fajne naprawdę. Ja pierdzielę, ale kalafiory nam wyrastały. Kurczę. Zbieram te małe kiwi takie, które wiecie, jeszcze jest niedorobione. I zrestartował się Gear Shop. Zobaczmy, czy jest coś tutaj w Seed Shopie też. O, mamy awokado kolejne, pewnie, że kupię. Nowe nasionka, widzowie, będę chciał robić po to, żeby oddać dzisiaj na super event, dlatego użyliśmy tych sprinklerów. Widzowie, co to nam wyrosło? Co to nam wyrosło, cholera? Jakie kokosy! To są prawdziwe, widzowie, kokosy. Wow, wow, to jest złoty kalafior, okej, już rozumiem. Im więcej, tym lepiej po prostu. Widzowie, ten master sprinkler będzie tu jeszcze przez 6 minut, więc mamy naprawdę dużo czasu. A ja tutaj szybciutko tylko te jabłuszka pozbieram, bo one nie są zadowalające. Jaki pomidor, widzowie, nam urósł wielki. Ta farma zaczyna wyglądać naprawdę powalenie mocno. Dzisiaj zrobimy z tą mega dużo kapusty i zobaczymy, jak ten event wygląda, więc oglądaj do końca i zostaw łapę w górę oraz suba. Napisz też komentarz, jaki masz nick na Robloxie, a wybiorę cię i najprawdopodobniej dostaniesz jakiegoś gifta ode mnie, żebyś mógł sobie zarobić fajnie. A my w tym czasie jeszcze pójdziemy, widzowie, do Gear Shopu po konewki. Muszę zacząć, widzowie, skupować konewki. Nie robiłem to strasznie. Zobaczmy, czy jest coś w sklepie z kosmetykami. Widzowie, kupmy jeszcze Exotic Summer Seed Packa. Zobaczmy, co to będzie. I widzowie, zobaczcie, co mam w ręce. Tak to wygląda, więc otwórzmy to. Co nam wyleci? Co nam wyleci, moi drodzy? O, Wild Carrot. Nie było to fajne. Ale pojawia nam się pierwszy event i to jest super, bo wow, patrzcie, nam rośnie chyba przeogromne. Ja nawet nie wiem, co to jest, widzowie, ale jest to przeogromne. To będzie chyba mój rekord tutaj. Złote kiwi to może być. Ja pierdzielę, widzowie, że ono jest gigantyczne. Jakie kalafiory w ogóle porosły. Ja pierdzielę, widzowie. Naprawdę, Master Sprinkler to jest to, więc oszczędzajcie na to, moi drodzy. My teraz posadźmy tą nową rzecz. Okay, Wild Carrot Seed i to będzie zwykła karotka, widzowie. Jak to wygląda? Wrzucę sobie do ekwipunku wszystkie moje toolsy, prócz wręczy. No i widzowie, okej, to jest zwykła karotka. Serio, naprawdę. Więc nie wypłaca się wydawać robuxów chyba na to. Ta, to jest zwykła karotka. Ile ona jest warta? 27 tysięcy tylko. Słabo. Od razu to sprzedaję. Za 9 sekund też restartuje się sklep, więc na pewno zobaczymy, co tam będzie. Totalnie nic. Sprawdźmy jeszcze Gear Shop. O, konewki jedynie. Nic nas innego tutaj nie interesuje. Ale widzowie, ten odcinek się chyba będzie nazywał Wyhodowałem ogromne kiwi. I to złote kiwi. Nie, widzowie, tu rośnie coś o wiele większego. To zielone, to jest, widzowie, coś innego. Moi drodzy, ja nie wiem, co znowu wyjdzie, ale ten sprinkler tak tam robotę tutaj ugrał. Postaram się zdobyć na tym wszystkie enchanty.
A few moments later.
Widzowie, to złote to jest Felioa, czyli eventowa nowa sadzonka. Kumacie to, wyrosła taka wielka, a tu rośnie, nie wiem, naprawdę, ej, nie wiem, co to rośnie, ale jest zielone tak jak my, więc widzowie, zostawcie za to łapę w górę i suba i zaraz zobaczymy, co z tego będzie. Ja pierdzielę, jaram się przepotężnie. Swoją drogą, widzowie, patrzcie, jaki gracz dołączył na mój serwer.
Buchnę mu coś, on zabudował to sobie, ale ja mam peta, dzięki któremu mogę skakać przez ściany i buchnę mu to, widzowie. Mam nadzieję, że się nie wkurzy. Ha! Patrzcie, jaki wielki! Ja pierdzielę, co ja mu ukradłem? Co to jest? Ile to może być warte? Dobra, widzowie, ukradłem gościowi coś za 5 bilionów. Ja pierdzielę, to jest najbardziej OP mechanika. Ile? 5 bilionów! Rozumiecie to? To jest 5 bilionów! A ile to może być warte, ten mój ananas? 71 tysięcy, jesteśmy milionerami! Już biliarderami uważam, patrzcie to! To jest najszybszy zarobek. No ale widzowie, my też musimy coś takiego zrobić. Będziemy to robić dzisiaj. Super, naprawdę dobre rzeczy powyrastały. Zobaczcie, jak to wygląda. Jeszcze mamy Windy Event, więc możemy dostać mutację Windstruck. Każda mutacja jest fajna na naszych owockach. Ale to, widzowie, to jest Green Apple? Takie wielkie? Nie wiem, co to rośnie. Nie, widzowie, to jest ta feluła? Nie wiem, jak się to czyta. Napiszcie w komentarzu, jak się to powinno czytać, ale to jest przeogromne. No i nasze kokosy też są przeogromne. Jakie wielkie pomidory, widzowie. Ale porąbane jest uczucie to, że właśnie mam 5 bilionów przez to, że ukradłem jednemu gościowi sadzonkę. Kupimy oczywiście watering cany, widzowie, żeby móc sobie nawadniać. Widzowie, uznałem też, że poprzemieszczam sobie nasze roślinki tutaj, bo jest trochę, no, zawierucha, moi drodzy. Powinniśmy to, no, w innych miejscach popostawiać, bo strasznie, ale to strasznie ciężko się tutaj chodzi. Trochę za dużo to naniosłem tutaj. Ej, widzowie, kolejne kiwi, ale ogromne kiwi tu wyrosło. Są, widzowie, złote jabłka takie wielkie, ja pierdzielę. Jaram się tym, moi drodzy. Patrzcie, jakie to jest wielkie. Ja pierdzielę, jakie ogromne. Co tu wyrosło? Dobra, to zostawimy tam. Myślę, że te drzewka z jabłkami, no nie są zbyt, wiecie, potrzebne. Ja bym to kaktusa możliwe, że przesadził. Ja, przesadźmy go, widzowie. To będzie mu dobrze. Yo, widzowie, Prickly Pear Seed. Gruszka jakaś. Za 555 tysięcy. Kupujemy to od razu, będziemy to sadzić dzisiaj na odcinku. Dobra, widzowie, posadźmy to. Myślę, że na razie tutaj. Dodamy temu trochę sprinklerów, żeby, wiecie, stworzyć je większe. Hop, dajmy go tutaj. Dajmy tutaj godly sprinklera, basic sprinklery, 3 albo 4 nawet niech będą. I nalewajmy wody, widzowie, nalewajmy wody. To rośnie. Napiszcie mi, czy dobrze robię, stawiając sprinklery właśnie w tej chwili. O, chyba dobrze, bo <laughs> 60%, widzowie, wyrosło. Podlewajmy to jak najszybciej. Okej, 62% cały czas. Czy dobijemy do 100? Chyba nie dobijemy. Dobra, widzowie, przyniosłem więcej konewek. Niech tu się nawadnia to, niech nam rośnie. Zobaczymy, co z tego będzie. Ale dzisiaj naprawdę udany odcinek. Udało nam się zarobić ponad 5 bilionów. To jest porąbana wartość. Zobaczcie, co za gość. Co on wyhodował? Widzowie, ukradnę mu to. Ukradnę mu tego melona. On jest przeogromny. Bum. Patrzcie to, co ja mam, widzowie. Co ja mu ukradłem. Widzowie, ukradłem największego melona w grze. Ponad 100 kilo. A widzowie, niestety, ale tak to bywa. Patrzcie, jakiego ma melona. Ja pierdzielę. To jest największy melon. O, widzowie, gość napisał bro trade. Pokaż swoje pety. Gość chce, widzowie, od nas pety, ale my mu to nie damy. Zabraliśmy mu takiego wielkiego melona. Ja pierdzielę. Ile to może być warte? Napiszcie w komentarzach. Ja myślę, że na tym można skończyć odcinek. Chciałem dzisiaj sprawdzić, jak wygląda event, a jednak zarobiliśmy najwięcej kasy. Widzowie, ktoś chce od nas flaminga. Ja Pierdzielę. Nie, ale nie sprzedajemy naszych petów. O, widzowie, Tanning Mirror. Przekierowuje płomienie słoneczne 10 razy, zanim zostanie zniszczone. Myślę, że warto to kupić. Tu to milion, ale zobaczmy, co będziemy mogli położyć i zobaczcie, jaki to obszar cholera pokrywa. Dlatego wrzućmy to, myślę, tutaj, tak żeby też, wiecie, złapało trochę kokosu. Albo nie, widzowie, wiem. Zrobimy super wielkie tutaj owocki. Konfeluję. Czy jakoś tak. Musiałbym coś przesadzić. Przesadzimy, widzowie, jakąś rzecz, żeby się tam dostać. Kokosowca trochę przesadzimy, bo jednak nie da rady kokosowca. Przesadźmy bananka. Sadzimy tutaj dragon fruity. Okej, widzowie, postawiłem tutaj gdzieś na środku. Powinno być, okej? Miejmy nadzieję, że coś fajnego tutaj urośnie nam. Ale dla pewności ja to jeszcze przesadzę. Tak, widzowie, ja ją przesadzę gdzieś tutaj. O, udało mi się, dobra. Miejmy nadzieję, że teraz to złapię. No na 100% powinno złapać. A na dzisiaj zakończę odcinek, widzowie, z tym ogromnym melonem. I widzowie, do następnego. A ja zostałem największym złodziejem na Roblox. Zostawcie suba i łapę w górę, pamiętajcie.